Marvis Mobile Homes. Całoroczne domki letniskowe. U nas luksus jest standardem.
Kapitalny wzrok zapewniają salony optyczne Edor.
Oczywiście, no jaka ma być mina, jeżeli przegraliśmy, tak? Nie poszło nam to spotkanie totalnie, nie spodziewałem się tego, że przegramy i to takim wynikiem. Mieliśmy problem z wystartowaniem, tak, z momentem startowym, nie wychodziliśmy dobrze spod startu i to był klucz dzisiaj. Start był bardzo taki no, twardy i chyba chłopaki sobie z tym nie za bardzo dzisiaj poradzili, co niektórzy.
Kuk okej, Kołodziej okej, natomiast co z Grzegorzem Zengotą dzisiaj się wydarzyło, bo fatalnie wypadł chyba, tak?
No nie wiem, też się zastanawiam, co się z Grzesiem stało, bo tak faktycznie to mieliśmy dwóch zawodników, tak? Janek wrócił po kontuzji i robił dalej swoje, a po Grzegorzu no, spodziewaliśmy się wszyscy więcej, tym bardziej, że notował bardzo dobre wyniki ostatnio, także no nie wiem, czy po prostu niedopasowanie, czy a wiadomo, Grzesiek jest tutaj z Zielonej Góry i dlatego, no nie wiem, zostawiam to do analizy i na pewno zastanowimy się, co dalej.
Po kimś jeszcze się pan więcej spodziewał?
Po wszystkich się spodziewałem więcej, tak? Myślałem, że Bartek też fajnie pojedzie. No, to spotkanie nie szło nam od samego początku, tak? Po pierwszej serii bodajże chyba mieliśmy 10 punktów straty, także ciężko tu wybrać najsłabsze ogniwo i trzeba było działać zaraz. Odstawiliśmy Bartka, później łataliśmy ten wynik, ale nie za bardzo było kim.
I właściwie co teraz, bo grzęźniecie na dnie tabeli, jak pan widzi te cztery ostatnie kolejki?
No co, no z wyliczenia wychodzi, że u siebie z Grudziądzem musimy wygrać i tylko tyle, tak?
Staraliśmy się, żeby zrobić co najlepsze w naszej mocy. Każdemu bardzo zależało. Gdzieś tu padły przed chwilą jakieś słowa, że nie wiem, presja nas zjadła, to tak nie działa, tak? Taki jest sport i przyjechaliśmy tutaj, żeby wygrać to spotkanie, nie udało się. Ja na torze pokazałem się dwa razy. Wiadomo, nie do końca jestem zadowolony z tego rezultatu, bo w pierwszym biegu przywieźli nas na 5-1 od początku spotkania. W pierwszym biegu od razu mocno uderzyli, także no nie wiem, co mam powiedzieć. Wiadomo, że chciałoby się lepiej i robię wszystko, żeby było po prostu lepiej dla drużyny.
No na pewno od siebie oczekiwałem na pewno więcej. Przegrany bieg juniorski. Myślę, że było mnie stać na to, żeby gdzieś tam powalczyć o lepsze punkty. No nic, no dzisiaj się nie udało. Będziemy na pewno walczyć do samego końca. Mamy przed sobą jeszcze kilka meczy i będziemy robić wszystko, żeby wygrywać mecze.